Dobry, dobry, mamy dzisiaj wtorek, 17 styczeń. O, muszę wam dograć jeszcze jeden wstęp, ponieważ wczoraj, w poniedziałek tam 16 dołączył do cieplucha Gregorka jakiś inny ciepluch <clears throat> o niku Tata, coś tam ma wpisane jako tam szef. Chciałem ci, ciepły spermożłopie, powiedzieć, że jedynego szefa, jakiego ty widzisz, czy szef, to jak klękasz tamtym tęczowym do miękkiej fai, to na wydmuszkach powinni mieć szwy. Mówię, że powinni, bo to nie wiadomo, jak mają takie eunuchy. Co chciałem powiedzieć, że ostatni raz zostawiam kogoś, kto pisze takie komentarze. Jak chcecie skakać, to skaczcie do mnie, a nie ciepłe istoty mówiące: skąd w ludziach tyle zawiści, nienawiści i jadu? Łomem! Łomem to mu powinni przypierdolić w ten głupi cymbał. I teraz co chciałem powiedzieć, że właśnie strasznie mnie denerwuje ich zakłamanie. Bo nie ma tam niczego gorszego, że z jednej strony stanie, nagra te oczy, jak to tam jeden z widzów napisał, jak Shreku, ten kot od Shreka i taką smutną minkę zrobi, że ludzie mu dokuczają, a za chwilę leci z fake kont. Jak to jest u nich? Ponieważ tacy są niby cudowni, kurde, takim ludzie zazdroszczą popularności. Fajne komentarze piszecie i bardzo wam za to dziękuję, szacuneczek. Pan Piotr z kanału Wacolo kupił nowy kombajn. Czy tę osobę ktoś tam cisnął w komentarzach, hejtował? Kupił nowiutkiego John Deere'a za grube pieniądze. Jakoś ludzie się cieszą, gratulują. Ja temu panu też gratuluję. Słyszałem, że to jest naprawdę bardzo dobry rolnik. Startował już dosyć dawno w rolnictwie. To od najmłodszych lat naprawdę pokazywał ten pan klasę. Jak najbardziej cieszymy się sukcesami takich ludzi, prawdziwych rolników, porządnych. Zobaczcie, jaką człowiek też ma wiedzę z zakresu mechaniki, jak przerabia swoje maszyny, dorabia pod potrzeby swojego gospodarstwa. I to są ludzie, dla których szacun. A teraz znajdą się takie ciepluchy, co to się wybiły na popularności wśród dzieci, tylko dlatego, że ten, co mówi, żeby mu nie obrażać kobiety i jego dziecka, ktoś go nagrał, bo to nie był, on sam tego nie nagrywał. Z tego, co słyszałem, ktoś go nagrał. Samiec, kurde, samiec, taniec godowy nerda, nie? Bo to samiec beta orbiter przy nim to jest macho. Taki zwykły, niewydarzony chłopiec. I na niemieckich stronach pornograficznych latają filmy. To jeżeli, zobaczcie, nie wiem, czy on tam chce zarabiać na tych wyświetleniach, Jeżeli on takie rzeczy robi, nie szanuje swojej własnej kobiety, a później płacze w komentarzach, ludzie, przejrzyjcie na oczy. Tu mówię do dorosłych z umysłami dzieci. No i także tych, co są wyrwani z kontekstu i myślą, że ja jestem taki straszny, zły hejter, a oni są Bogu ducha winne istotki ciepłe. Nie, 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 to są właśnie dwa najgorsze cymbały, które ukazują fałszywy obraz polskiego rolnictwa i to, jak niby ciężką pracą się dorabiają. Powiem wam tylko wstęp, bo wy myślicie, że oni się tak wszystkiego dorobili. Oni się dorabiali do momentu, kiedy nie mieli YouTube'a. To było ciężką pracą i wiem o tym. I teraz tak, na kogo ten tatko świnka kupił John Deere'a, wiecie? Nie kupił go na siebie, tylko na swojego byłego kolegę, tam trochę wspólnikami byli. Ten gościu wyciągnął do niego pomocną dłoń i mu pomógł. Ktoś szedł drogą, to nie chciałem, żeby słuchał, o czym mówię. No i właśnie, temu tatce śwince ktoś podał pomocną dłoń i pomógł mu kupić tego John Deere'a. Kupił go na siebie, co prawda tatko świnka spłacał kredyt, ale to sobie duże rzeczy tam jeszcze omówimy, nie? Później się pożarł z tym gościem, bo na czymś go tam, z tego co słyszałem, próbował oszukać. No i stary chodził załamany, bo kredyt dalej spłacał, a nie wiedział, czy ciągnik będzie przepisany na niego. Także widzisz, ciepły tatko. Nie wszyscy są tacy jak wy. Jeżeli ktoś dał słowo, to tak jak mówiłeś, kiedyś słowo było więcej warte niż pieniądze, a wy dzisiaj jesteście warci tylko siebie i swoich wyświetleń z YouTube'a. Gościu ci oddał ten ciągnik, nie? Przepisał go na ciebie. No i później nagle, jak więcej zarabialiście z YouTube'a jak z gospodarstwa, cudownie się rozwijacie dzięki reklamom, darmowym środkom ochrony roślin, nawozom, czy tam za jakieś śmieszne sumy w zamian za tą waszą pseudoreklamę. No wy pokazujecie sfałszowany obraz rolnika. I to jest słabe, a ludzie, ponieważ macie olbrzymią oglądalność, myślą, że tak jest naprawdę. No ale mniejsza z tym, będą wyjaśnienia. Chciałem też powiedzieć temu tatkowi, mi się nie wydaje, że to jest knur bolidubski ten tatko tym razem, ale to już policja tego nie będzie sprawdzała, sam sprawdzę. I chciałem powiedzieć, że będziesz miał to samo co Glegoll, czyli obitą tą świńską trąbę. Będziesz miał wystukane klawisze z górnej i dolnej szuflady i później połamanymi grabkami będziesz miał zaszczyt pozbierać je z tej czerwonej farby z gleby. Także koniec, zapraszam Was na dalszą część. No i podkreślam, jak może mówić o szacunku i nie obrażaniu kobiet ktoś, kto oficjalnie na swoim kanale obraża kobiety, dzieci wyzywał w komentarzach i temu podobne. No oczywiście król zakłamania polskiego YouTube'a, czyli mały Jorek.
Dlaczego gdzie wy się pojawicie, to tak nagle masowo jest najazd na was? No ponieważ u was nikt nie może napisać, nie? Z tego co słyszałem, to wy macie więcej komentarzy tych z shadowbanami niż normalnych. No ale co tu się dziwić. Dobra, kończę, lecę do roboty, zmontuję wam ten film, wieczorem wleci, a jutro będzie coś z polskiej agry. Nara. Wiem, co wam miałem jeszcze powiedzieć. To już wleci jako druga część opowiastki o Gregorze, gdzie się dołączył ten o pseudonimie Tata, co lubi szef komuś polizać po torbie. <clears throat> I pierwszy odcineczek jest oczywiście z ograniczeniem wiekowym, bo YouTube mi tak często robi. To kto chce, albo kto ma uwiarygodniony wiek, czyli 18+, to zapraszam do oglądania pierwszego odcinka. On tam jest widoczny tylko dla tych, co są zarejestrowani jako pełnoletni. Także oglądajcie teraz drugą część, co była nagrana w piątek 13 i ja się zwijam. Widać, że ta melioracja działa, ale tam nie będę wam pokazywał, jakie są postępy, ale w kolejnach dalej woda stoi, także musimy się przekopać i nadmiar wyrzucać do rowu. Mi się przypomniało, co miałem powiedzieć na temat tegoż, co to płacze, że jeżeli coś ktoś ma, to tylko do niego, nie mieszajmy w to rodzin. To brzydzę się tym jego zakłamaniem i polewam piwem z miękkiej fai, bo z twardej się nie da, ale wy mięczaki tego nie wiecie. Takim ciepłym, żółtym piwkiem z pianką. Olewam wszystkich jego lizodupów. Co to mówią, że no, rodzin się nie miesza. Liżą mu tyły. Jak mały Jork piernie, to lecą wąchać i zgadują, co jadł na obiad, śniadanie, kolację. A nie przyjrzą się krytycznie temu, co ten śmieć robi ze swoich fake kont. No i zobaczcie, <clears throat> u mnie w rodzinie jest taka malutka dziewczynka, 2 latka, czyli coś w wieku dziewczynki tegoż zakłamańca. Córki, bo to jego dziecko, ale ten ktoś prosił, żeby wmawiać, że to kaszaniarza. No może rozwiniecie temat dalej. Kto sprzedaje Jorka i komu tak zależało, żeby pogrążyć kaszaniarza? I co miałem powiedzieć? Ta mała dziewczynka, żeby nie spadła ze schodów u mojej mamy w domu, zamknąłem taką bramkę. No bo tam były też malutkie dzieci, siostrzeńcy moi akurat.
Oni już podrośli, no ale bramka została. No i ta mała się tak popatrzyła na mnie, poszła do kuchni grzecznie i nagle zaczęła płakać, że wujek taki okropny, on coś tam zrobił, nie? No pytam się kuzynki, mówię, tej o co chodzi? No małe dzieci tak mają, nie? No moje akurat tak nie miały, to nie wiedziałem. Ale małe dzieci tak mają, że z jednej strony okej, a za chwilę pójdą się wyżalą, że coś ktoś zrobił, a same spadną z tych schodów. No i to samo jest z naszym zakłamańcem jebać konfitury. Dlaczego jebać konfitury? Mówiłem wam, że Jork jest tęczowy. Do kogo on jest podobny? Do kapuścianego łbatego kraju, czyli shita Andrzeja D. Mają tak samo cofnięte dolne wargi, zachodzą im na nos, niewyraźnie mówią. Publicznie nic mądrego nie mają do powiedzenia. No i też jedynie co to by się ślizgali do końca życia na popularności. Nie wnosząc nic dobrego, tylko kurwa propaganda i zakłamanie. I teraz tak. <clears throat> Mały Jorku, jeżeli płaczesz, nie mieszamy rodzin, no to po co mieszasz moją rodzinę, obrażasz? To pokazuje, jakim jesteś słabym śmieciem. To tyle. Zobaczcie, jak są ciężkie klocki do rozrąbania, to ja mam siekierkę, siekierko młotka. Tu je napisane 5 kilo. Ona naprawdę niecałe 6 waży, ale kupię sobie 10-kilowy, tylko tamten już kosztuje 4,5 paki. To 100 chyba 70 kosztowało z przesyłką. Kogo ryj ja sobie wyobrażam? A noż jakiegoś przygłupiego klauna może. Jedną ręką to jest ciężko takie rozłupać, ale spróbuję wam nagrać. Nie, za duży klocek. Dwiema rękami, widzicie, to pęka. Jak Adaś przyjedzie, to może wam pokażę, jak obrącz się rozwala takie klocusie. Bez problemu podniosę ten klocek na tym i obuchem pierdolny o drugi on pęknie. No ale niestety nie ma kto tego nagrać, to nie ma. Teraz co wam chciałem powiedzieć, jebać konfitury, nie? Dlaczego Glegor zmienił nika na jebać konfitury? No bo on lubi być dymany przez jego tatkę świnkę. A kto to jest konfitura? No ktoś taki, kto podpierdala wszystkich. Tam debile próbowali wmówić, że ja jestem konfidentem. Absolutnie nie. Słuchajcie, jak mam z kimś kosę, to idę mu kurwa, mówię prosto w oczy. Albo to naprawisz, albo załatwimy to inaczej. Jeżeli nie chcą czegoś naprawić, no to wtedy jest mieszana policja, prokuratura, sądy. No i tak jak jeden mundurowy cwaniaczek tu się zgrywał na bohatera, w sądzie się wypłakał, że on potrzebuje ochrony, bo ja jestem niebezpiecznym człowiekiem. Całe życie, kurwa, dorosłe z bronią biegał. Szkolony był, żeby sobie radzić z takimi jak ja i on się spłacze, że on prosi o zakaz zbliżania i ochronę policyjną, kurwa, czy sądową. No ludzie, kurwa, bądźmy poważni. Także mały pedale, za chwilę się widzimy i będziesz, kurwa, jęczał jeszcze gorzej jak Jorki.
<clears throat> No i co chciałem powiedzieć, no jebać konfitury. A wiecie, kto najbardziej konfituruje na Pomorzu? Ano właśnie Jork statkiem. Jeżeli ktoś ma dojścia do Kowru, tamtegoż z okolic sławnego miasta, czy miasteczka, dowiedzcie się, ile donosów jest pisanych na byłych kolegów Jorka. Kto cię sprzedał? Ktoś, kto wiedział, powiedział ci coś w zaufaniu, a ty, nawet nie oni, kurwa, tylko ich przyjaciele. A ty, mały, kurwa, poleciałeś i napisałeś donos, żebyście ziemię wygrali. Chciałem też powiedzieć, że upadły powstał, odbiera co swoje i nie kupujcie nowego, albo kupcie tego nowego Yondera. Mnie to tam to lotto, będzie więcej maszyn do licytacji. Ty mały, czemu mówiłem o mefedronku? Dużo osób ci to pisało, że chyba zażywasz takie środki. No bo odjebałeś taki temat, że kurwa zlicytują ci tę kurwa pseudo-gospodałkę. Ale ja się tam z tego akurat cieszę. No i czemu jebać konfitury? No mały lubi brać w słoneczko. I jest konfiturą, no to chcę, żeby go dymać. No i dlatego się tak nazwał. A to nie kto inny jak Gregor. Dlatego Gregorku, ja gardzę wami tęczusiami, dlatego dostaniesz tylko parę liści. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Aha, dlaczego mały Gregorek jest taki popierdolony, nie? No to słuchajcie, skąd się bierze przykład? No generalnie z domu się wynosi. Kulturę bądź jej brak. Inteligencja to raczej jest wrodzone, nie? Ale chamstwo i różne zachowania to wszystko z domu. A teraz tak, dziadek gnojowy Posejdon, czyli ten rozrzutnik do gnoju z widłami, co kurwa mówi, że czerwony to krwisty czerwony to miłość, a żółty to zdrada. No a że mały jest kurwa podobny do nikogo, no to wszystko ma zdradzone. No i dziadek jak źle traktował <clears throat> kobietę Knura Bolidubskiego, nie? Knurze, będziesz miał odwagę o tym powiedzieć? Bardzo źle. No ale ponieważ niedaleko pada zgniłe jabłko od parszywej jabłonki, no to Knur Bolidubski bardzo źle traktował czekoladkę tą taką białą i jej córkę. Wygonił ich z domu. Mały na osiedlu Hamburger musiał mieszkać w pewnym mieście, niedaleko starego chałupy. Czemu stary ma brak szacunku do kobiet? No bo wiele razy obrażał kobiety i u mnie na kanale i nie tylko. Ciocię Asię obrażał. Tak samo mały, zobaczcie, nie mieszacie, nie obraża się kobiet, rodzin, a jak się obrażał i naśmiewał z cioci Asi, żony Bodzia.
A jak go ludzie docisnęli w komentarzach, no to film wziął, przerobił i wyciął te scenki. Ale ludzie to pamiętają, no jesteście po prostu zakłamanymi śmieciami, którzy bazują tylko na chwilowej opinii i tym, że się ktoś tam wami zachłysnął. Teraz kolejna rzecz. Stary tak szanuje niby kobiety, a opowiada, jakim to jest stolarzem i jak heblował kogoś na stole w kuchni, bo w pokoju spały małe klauniątka, nie? Tam mały klaun i małe kurczątko, jakaś kokoszka czy coś takiego. To u dziadka na stole, jaki on stolarzem jest, jak on heblował, o Jezu. Patrząc, śmieciu, na twoją tuszę, to jedyne, co sobie mogłeś scheblować, to chyba na ręcznym. Tego swojego, kurwa, oklapniętego głęboszka. Ale to właśnie są tak zakłamane śmieci, takie rzeczy opowiadają. Teraz mały. Czy on ma szacunek do swojej kobiety? Nie, no bo słuchajcie, żeby złapać popularność, to nagrywał jej mleczarnię. <clears throat> Zbliżenia na dekolcik znaczy się robił. Nagrywał jej tyły, jak się kobitka wypina i zbiera ziemniaczki. Ja takich scen nie pamiętam z wykopków, ale ktoś tam pisał w komentarzach, że są. Możecie sprawdzić, potwierdzić, były czy nie były. No i co? No i generalnie na atutach swojej konkubiny chciał zdobyć popularność wśród dzieci. Czyli on sam nie ma szacunku do swojej kobiety, więc czego on wymaga od innych? O, teraz mały Glegorku. Lewą ręką to rozpierdolę, kurwa, praktycznie każdego w mojej okolicy. Prawej się sam boję. Ale tobie wykurwię liścia z prawej. Także, żebyś był świadom, jak będziesz ładnie puch. Nie wiem, czy będę poprawiał. Co potrafi zaleść, to chyba wszyscy wiedzieli, bo zgasił gościa olbrzyma. Bardzo fajnego, którego bardzo lubiałem. No niestety widzicie, nawet liście potrafią zabić, dlatego ciebie, klaunie, tak z 60%, może 50% trachnę, żebyś mi nie zgasł na zawsze. I będziesz pośmiewiskiem całego internetu, co to jest właśnie zakłamanie i temu podobne. No i co, wszystkim fajnym życzę miłego weekendu, a ja wrzucam topolki, kurwa, ciągle mi się te topole z olchami mylą. Olchy porąbię trochę, pozarzucam część do sąsiada na wędzarnię, część do nas i widzimy się w następnym. Dzisiaj by piątek 13, także wszystko zdarzyć się może. Nara.